Dzień dobry Państwu. Już trzydzieści siedem lat funkcjonuje w Jeleniej Górze Wyższa Oficerska Szkoła Radiotechniczna, przeniesiona z Beniaminowa koło Warszawy, po trzyletnim okresie działalności nad Zalewem Zegrzyńskim. Zapraszamy Państwa do zwiedzenia naszej szkoły. Powstanie szkoły czterdzieści lat temu uwarunkowane było dynamicznym rozwojem lotnictwa i przechodzeniem na nowe typy uzbrojenia. Nowa technika, przy znacznym wzroście prędkości i wysokości lotu samolotów, wymagała stosowania nowoczesnych systemów wykrywania i naprowadzania, a dotychczasowe sposoby nie mogły zapewnić realizacji tego procesu. Nasza Jeleniogórska Uczelnia Wojskowa jest jedną z najmłodszych w kraju. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku podchorążowie rozpoczęli studia według programu wspólnego dla Wyższej Oficerskiej Szkoły Radiotechnicznej i Wydziału Elektroniki Politechniki Wrocławskiej na kierunku telekomunikacji w specjalnościach obsługa naziemnych urządzeń radiolokacyjnych i obsługa sieci komputerowej. W ciągu czterech lat nasz absolwent uzyskuje dyplom ukończenia Wyższej Oficerskiej Szkoły Radiotechnicznej Politechniki i stopień oficerski, a poza tym, rzecz niebagatelna, ma zagwarantowaną pracę w swoim zawodzie. Rozkazem Ministra Obrony Narodowej z dnia czternastego maja tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego roku powołana została Oficerska Szkoła Radiotechniczna Obrony Przeciwlotniczej Obszaru Kraju. Miejscem formowania szkoły były koszary w Beniaminowie koło Warszawy. Organizacyjnie podporządkowano ją dowódcy Wojsk Obrony Przeciwlotniczej Obszaru Kraju.
Pierwszy okres organizacyjny szkoły, który trwał do końca października tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego roku, został przede wszystkim wykorzystany na przyjęcie pierwszych kandydatów do szkoły. Obowiązki komendanta pełnił wówczas podpułkownik Borys Ładocznikow. Stanowiska wykładowców cyklów technicznych obejmowali głównie oficerowie, absolwenci Wojskowej Akademii Technicznej oraz uczelni cywilnych. W listopadzie tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego roku obowiązki komendanta szkoły od-, objął pułkownik Borys Gendrykow, a po nim w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku major inżynier Wacław Kaźmierski. We wrześniu tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego roku odbyła się pierwsza promocja absolwentów szkoły, w wyniku której osiemdziesięciu sześciu absolwentów uzyskało stopnie oficerskie. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku szkoła została przemundurowana na mundury typu lotniczego, a w rok później przeniesiona do Jeleniej Góry. Trwający od tego czasu jeleniogórski okres uczelni charakteryzował się od początku systematyczną troską o podnoszenie poziomu nauczania, stałym rozwojem bazy dydaktycznej, zwiększeniem efektywności procesu dydaktyczno-wychowawczego, a także podnoszeniem kwalifikacji przez kadrę. Na mocy rozporządzenia prezesa Rady Ministrów w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku rozkazem ministra obrony narodowej uzyskała ona status wyższej uczelni i nową nazwę Wyższa Oficerska Szkoła Radiotechniczna. Niezależnie od tego powołano do życia Szkołę Chorążych Wojsk Radiotechnicznych. Od siódmego października tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku obowiązki komendanta Wyższej Oficerskiej Szkoły Radiotechnicznej pełnił generał brygady pilot Julian Paździor. Pierwsza promocja Wyższej Oficerskiej Szkoły Radiotechnicznej odbyła się w dniu dziewiątego września tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku nastąpiła zmiana na stanowisku komendanta szkoły, której to dowódcą został jej wychowanek pułkownik dyplomowany inżynier Tadeusz Jemioło. Od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku zapoczątkowane zostało funkcjonowanie szkoły w systemie katedralnym. Tytuły docenta otrzymali wówczas pułkownik doktor Adolf Stachula i pułkownik doktor inżynier Tomasz Cudo. Jako pierwszą utworzono katedrę elektroniki. W styczniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku obowiązki komendanta objął pułkownik dyplomowany Edward Redwanc. Powołano Katedrę Nauk Humanistycznych.
W związku z odejściem komendanta na wyższe stanowisko służbowe obowiązki jego przejął pułkownik doktor inżynier Józef Piekarczyk, który od dwudziestu pięciu lat pełnił służbę wojskową w szkole. Koniec lat osiemdziesiątych to dalsze doskonalenie systemu dydaktyczno-wychowawczego w szkole. Na przełomie tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym osiemdziesiątym dziewiątym powstają dwie nowe katedry: Katedra Taktyki i Rodzajów Wojsk oraz Katedra Zautomatyzowanych Systemów Dowodzenia. W dniu dwudziestego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku dotychczasowy komendant szkoły przeszedł na emeryturę, a obowiązki przyjął pułkownik doktor inżynier Bronisław Pejkert. Aktualna struktura organizacyjna szkoły umożliwia oprócz podstawowego szkolenia podchorążych o profilu inżyniersko-dowódczym, politechnicznym, kształcenie kadr techniczno-dowódczych Korpusu Chorążych Wojsk Radiotechnicznych. Kadra szkoły stanowi doświadczony zespół ludzi dobrze przygotowanych do realizacji naukowo-dydaktycznych zadań. Podstawowa część kadry dydaktyczno-wychowawczej posiada ukończone studia drugiego stopnia. dwudziestu dziewięciu oficerów ukończyło studia doktorskie, trzech oficerów habilitację. W szkole funkcjonują cztery katedry przedmiotowe oraz pięć zakładów.
W imieniu Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej mianuję Was podporucznikami Wojska Polskiego.
Zapraszamy na relację z posiedzenia Rady Naukowej naszej uczelni, które odbyło się w ubiegłym tygodniu.
W dniu dwudziestego czwartego stycznia tego roku odbyło się posiedzenie Rady Naukowej Wyższej Oficerskiej Szkoły Radiotechnicznej. Otwarcia posiedzenia dokonał po raz pierwszy w swojej karierze komendanta pułkownik doktor inżynier Bronisław Pejkert.
Panie generale, proszę panów, otwieram dzisiejsze posiedzenie Rady Naukowej naszej uczelni.
Serdecznie witam na naszym posiedzeniu pana generała brygady Edwarda Redwansa, zastępcę komendanta Akademii Obrony Narodowej, do niedawna rektora tej uczelni.
Porządek posiedzenia obejmował referat pana pułkownika docenta doktora inżyniera Lucjana Kowalczyka na temat współpraca Wyższej Oficerskiej Szkoły Radiotechnicznej z uczelniami akademickimi w aspekcie realizacji koncepcji połączonych studiów wojskowych i cywilnych. Po referacie dyskusję i na zakończenie posiedzenia Rady pułkownik doktor inżynier Bronisław Pejker określił wnioski jako podstawy koncepcji współpracy W O S R z uczelniami akademickimi.
Jestem przedstawicielem Wydziału Elektroniki Politechniki Wrocławskiej, uczelni, która zajmuje się kształceniem kadr technicznych dla całego regionu. Uczelnia ta współpracowała kiedyś z uczelniami wojskowymi. Były to jednak czasy odległe i współpraca była bardzo fragmentaryczna. Zmiany w kraju, w szczególności poważne kłopoty związane z gospodarką, powodują, że współpraca uczelni, i to cywilnych, i wojskowych, zacieśnia się i jak gdyby zaczyna się zupełnie nowy etap takiej współpracy. Jest to korzystne dla obydwu stron. Oficer, który ma jednocześnie kompetencje inżyniera, pełne, pełne kompetencje inżyniera cywilnego, jest człowiekiem zabezpieczonym na całe życie i może spokojnie służbę wojskową swoją pełnić, wiedząc, że w późniejszej części swojego życia zawodowego będzie mógł być efektywnie wykorzystany w cywilu. Również jeżeli chodzi o uczelnię, jest wiele zalet tego typu współpracy. Znajdujemy w uczelniach wojskowych bardzo ciekawych ludzi o bardzo ciekawych specjalnościach, bardzo ciekawą aparaturę nieraz niedostępną. Pozwala to rozszerzyć nasze badania naukowe i tak jak to zwykle bywa w nauce, nauka jest jedna, systemy nauko-, nauki powinny być otwarte. Im są bardziej otwarte, tym jest większy procent przyrostu i większa skuteczność w działaniu. Także tu tylko obydwie strony mogą odzyskać, uzyskać jakąś korzyść. No cel jest, jest jasny. W kraju o bardzo dużych kłopotach gospodarczych Nie będziemy budować bardzo wielu nowych szkół, czy cywilnych, czy wojskowych. Natomiast współpracując potrafimy jak gdyby za te same pieniądze zrobić o wiele więcej.
Problem współpracy uczelni wojskowych i cywilnych rozszerzyć nie tylko do rozwoju naukowego kadry, jak do tej pory było, ale również do kształcenia zawodowego. Uważamy, że w tym zakresie wojsko powinno być bardziej otwarte i jak najwięcej czerpać z nauk powszechnie stosowanych w uczelniach cywilnych, by swoim absolwentom dać szerszą wiedzę wojskową, techniczną, tak potrzebną potem do rozwoju zawodowego.
Korzystając z okazji, chcielibyśmy prosić sekretarza Rady Naukowej, pana pułkownika doktora Lewandowskiego, o krótkie skomentowanie wyników obrad Rady Naukowej.
Bardzo trudno jest tak na gorąco podsumować wyniki posiedzenia Rady. Rada generalnie potwierdziła słuszność przyjętej koncepcji kształcenia słuchaczy. Potwierdziła też, że obraliśmy dobrą drogę współpracy z, akadem- z uczelniami akademickimi, z Akademią Obrony Narodowej, z Wojskową Akademią Techniczną i z Politechniką Wrocławską. Spośród szerokiej palety form współpracy za ważne dla rozwoju i funkcjonowania naszej uczelni uznaliśmy kontynuowanie pracy międzyuczelnianej Komisji do Spraw Współpracy z Politechniką Wrocławską, zwłaszcza w takich sprawach jak dopracowanie regulaminu studiów. W tej chwili jest on bardzo surowy dla, dla studentów, o obsadę, ustalanie obsady etatowej poszczególnych zajęć dydaktycznych. Chcemy również, aby nasi przedstawiciele uczestniczyli w dalszym ciągu w pracach Komisji Programowej. Komisja ta uwzględnia potrzeby zarówno Politechniki, jak i potrzeby wojska. Planujemy, aby od nowego roku akademickiego razem z podchorążymi studiowali również studenci cywilni, w tym także być może i dziewczęta. Rada oceniła, że współpraca z Akademią Obrony Narodowej przebiega na bardzo dobrym poziomie, natomiast współpraca z Wojskową Akademią Techniczną i Politechniką Wrocławską wymaga jeszcze wielu zabiegów. Mam nadzieję, że czas tutaj pokaże, jakie będą wyniki tej współpracy.
Serdecznie dziękujemy za wypowiedź i myślimy, że teoria będzie zgodna z praktyką. Dziękuję serdecznie.
Szanowni Państwo, co dwa tygodnie w piątki o godzinie siedemnastej chcemy gościć w Państwa domach za pośrednictwem telewizji kablowej Relax. Po to, by przybliżyć szkołę i wojsko oraz to, że jesteśmy częścią naszego miasta, mieszkamy w nim, pracujemy, uczymy się. Zapraszamy Państwa do oglądania naszych programów.